Tak.
Miotacz ognia!
Dobrze.
Miotacz ognia
Pokaż.
Zaraz będzie pożar.
A ty, Leon, dokąd jedziesz?
Wykopać dziurę.
Dobra. Tu jest niezła, naprawdę. Niezła robota.
Tata,
Jak tam trzecia wieża gotowa już?
czemu ty jedzie
Już prawie chyba, co? Dobra. Tam może być. Ta piłka nie przeszkadza.
A my, tata, pojedziemy jeszcze. Tata, pojedziemy jeszcze.
Słucham.
Jak się nazywało?
Ale ja nic nie słyszę, bo tak mamroczesz.
Pojedziemy do Askany.
Dokąd chcesz jechać?
Do Askany.
A po co?
No, pobawimy się tam.
Ale co tam w Askanie jest fajnego?
No, pobawimy się.
Ale w Askanie? A co tam jest fajnego?
No, pobawimy się.
A tam są tylko sklepy.
Nie, do Askany. Żeby się tam pobawić.
No zobaczymy. Dobrze. Jak tam kopara?
Proszę pana!
O, jedzie nowa. O, nowa trasa jest wytyczona teraz.
To nie jest nowa trasa.
Nowa droga.
Tata, to jest jej dala.
Dobra.
Proszę pana!
Dobra.
Ona robi kierunek do portu.
Dobra. A naokoło trochę.
Też tak spróbuję. Ona jest też wodna. Tylko nie za mocno, bo nie ma wody.
No nie ma tak na niby.
Ale ja z nią decyduję.
No to prawda. To prawda. Jak tam, Leon? Gotowe?
Nie jest tata, ale czemu ty nie budujesz?
Ja buduję teraz, kręcę film.
Nie.
Bo teraz wszyscy widzisz? Dobra.
To żebyś ty też zrobił.
Ja też będę robił. Zobacz, ile zbudowaliśmy. I już. I zamek z drugiej strony i kamień. O. I już.
To jest gotowe.
Budujemy.
To nie wiem.
I już.